Cześć młodzieży, słuchajcie, mieszczę się w kadrze, mniej więcej się mieszczę. Zaraz biorę aparat, naszło mnie znowu na vlogowanie, ale dzisiaj nie będzie żadnych przykazań. Przyszło coś ciekawego. Będzie unboxing i być może składanie. Muszę sobie jeszcze, wiecie co, jedną lampę włączyć. Doświetlające. Zaraz powinniście dostać po oczach. I tą jeszcze sobie troszeczkę obrócę. O, teraz jest lepiej. Zobaczcie. AKracing. I już chyba część z Was wie, co to jest. Zobaczcie, co tutaj mamy z boku. Made in China oczywiście, ale bardziej chodzi mi o to. AK Nitro RD. To jest, moi drodzy, słuchajcie, fotel dla graczy i plus 10 FPS od razu. <laughs> Wystarczy na czymś zadek wygodnie oprzeć. Dobra, powiem tak, pudło jest ogromne, a ja tu za dużo miejsca nie mam, więc mogę mieć pewne, a w drugą stronę, mały problem, jeżeli chodzi o kadrowanie, a chcę to rozłożyć. Nie spodziewałem się, że to będzie takie wielkie bydle. A, muszę to gdzieś tędy położyć i tutaj powinienem gdzieś znaleźć, kiedyś w którymś miejscu ktoś mi mówił, że są jakieś nożyczki albo cokolwiek takiego. Przemknę gdzieś tu z boku. Tak, o, mam moje słynne już nożyczki do rozpakowywania i rozmetkowania. Ja wiem, dźwięk nie będzie idealny, będą hałasy, ale dzisiejszą recenzję myszki, którą chcę jeszcze dzisiaj wrzucić, a będzie fajna myszka, chciałbym już zrobić sobie na tym fotelu. Może mi lepiej w CS-a pójdzie, jak myślicie, z nowym fotelem. Wiem, wiem. A, zaraz ludzie na forach będą pisali, że Dawid mówi, że jak jest fotel dla graczy, to jest plus 10 FPS. Tu jest podstawa, nóżki, a, jest zabezpieczone. Tutaj oczywiście kółeczka przykręcamy, tutaj będzie samo siedzisko. Całość jest dobrze zabezpieczona, ja na razie nie będę tego ruszał. W porównaniu do mojego obecnego fotela to jest po prostu mega duże. Tu jest jeszcze dodatkowo zabezpieczony karton. Samo siedzisko, zobaczcie, jest praktycznie w całości, więc spróbuję to teraz wyjąć jakoś rozsądnie. Ja mam gruby zadek, no i trzeba mieć na co ten gruby zadek oprzeć, tak? Posadzić. Prawda? A nie, nie jest w całości. Myślałem, że jest bardziej w całości. Czyli trzeba będzie poskręcać. Tutaj, a to tak mi odbierze, za bardzo nie widzę. To jest góra siedziska. Całość jest skórzana, więc będzie łatwa w czyszczeniu. Przynajmniej powinna być łatwa w czyszczeniu. Matko jedyna, jak ja tu mam mało miejsca, nie mam gdzieś gdzie tego rozłożyć nawet.
Dobra, to niech idzie sobie z boku. O, będzie do zabezpieczania komputerów. Pianka. Najlepsze, co może być do środka i nic się nie rusza. Kolejne elementy. Zagłówek prawdopodobnie. Tak przynajmniej wygląda. Na zagłówek. Nie zamykaj się, karton. Tutaj jest całe pudełeczko z akcesoriami i podejrzewam, że także śruby montażowe. Właściwe siedzisko, bo tam to było oparcie, jest tutaj. Tu są elementy do oparcia. Całość jest zabezpieczona. Wielkie to i szerokie. Mogę jeszcze przytyć z tym fotelem i nie spadnę. Ciekawe, jaki ma udźwig. I tu jeszcze coś jest. Ale to... Do czego to może być? Macie jakiś pomysł? Nie wiem, będę musiał zobaczyć w instrukcji obsługi, co to jest, do czego to jest. Bo powiem szczerze, że nie przychodzi mi to teraz do głowy. I tu jest jeszcze jedna pianka. Dużo komputerów da się tym zabezpieczyć w środku. Ok. Jezusie Nazarecki, córka zasnęła. Mam nadzieję, że jej nie obudzę. Mam drzwi zamknięte od pokoju, więc powinno być w miarę ok. Dobra, to weźmiemy sobie, wiecie co, też jeszcze na bok. I teraz kolejna sprawa do rozpakowania, czyli kółeczka i wszystko to, co tutaj mamy. O, tak nawet coś tam widać. Jest instrukcja obsługi dla opornych, czyli coś dla mnie. Zobaczcie. Krok po kroku instrukcja obsługi, jak zainstalować fotel ze zdjęciami, coś dla opornych, czyli coś dla mnie. Idealne. Proszę bardzo. I tutaj mamy całą informację co i jak. Przyda się, nie powiem, że nie. Klucz imbusowy. Coś będzie trzeba przykręcać. Ty, ale jazda. Patrzcie to. Rękawiczki dodali. Tutaj są śruby i kolejny imbus. Tego lepiej nie pogubić, bo może się okazać, że te śrubki się jeszcze do czegoś przydadzą. Elka? To na jakąś damską dłoń. Cóż mi to nie wejdzie. Ta będzie do prezentacji produktów. <laughs> Słuchajcie, recenzje w rękawiczkach. Nie no, masakra. Patrzcie, jak leżą. Eleganckie. I Ekwador, manieczki. <laughs> Nie wiem, czy ktoś jeszcze pamięta. Ci, co są starsi, czyli gdzieś tam mój rocznik, pewnie będą pamiętali. Ale paskudnie, bo szwy są na palcach. Dobra, nie będziemy robili wiochy. Kto to widział fotel skręcać w rękawiczkach. Bez przesady. Tutaj są wykonane z tworzywa zabezpieczenia na elementy ruchome, ewentualnie coś, z czym można się pobrudzić. Tutaj jest z boku przy siedzisku, to prawdopodobnie na nóżki, chyba tak. To na nóżki. Tu są cztery kółeczka i z tego co widzę po mądrym rysunku, to kółeczka jako pierwsze będą zakładane. Tutaj jest metalowy siłownik, razem oczywiście z tymi plastikami, żeby przy regulacji się nie pobrudzić. Także to jest zasadnicza część. Pamiętajcie, jak szukacie foteli, taka rada praktyczna, teraz już prawie na poważnie, zwróćcie uwagę na to, jakie udźwigi mają te fotele, bo nie każdy fotel jest w stanie Wam maksymalny udźwig wytrzymać. I tutaj jest element, który przykręcimy tymi śrubami pod siedzisko. Oczywiście regulacja, fotel również posiada funkcję bujania. Całość będzie zabezpieczona. W zasadzie już kilka tych foteli w swoim życiu skręciłem i widzę, że ten się praktycznie niczym nie różni od tego, co do tej pory miałem. Bierzemy więc najpierw kółeczka. Ok. No, dajcie mi moment, bo muszę siedzisko odłożyć, wiecie co? Muszę siedzisko odłożyć gdzieś tu za siebie. U, Aneczkę chyba obudziłem, bo słyszę, że tam popłakusiała, a tak ładnie zasnęła. A nie, to Madzia. O, to pół biedy. Dobra. Madzia, starsza dziewczyna, to sobie zaśnie zaraz. Tu są kółeczka, moi drodzy. Zaraz będziemy je zakładali. Jeszcze jest jedna uwaga. Inną powierzchnię mają kółka, które są przeznaczone do tego, żeby jeździć nimi po na przykład dywanie, a inną do materiałów twardych, jak na przykład właśnie parkiet. Także z tego też musicie sobie zdawać sprawę. I to chyba tylko wkładamy. No, żeby coś jeszcze tak nie kręciło, to by było cacy. O, jest jedno. Już wypaść nie powinno. Tak. Wrzucamy wszystkie po kolei. Potem jeszcze ten fotel będzie trzeba przewieźć do nowego studia i to będzie dopiero wyzwanie logistyczne. Będzie trzeba odkręcić przynajmniej oparcie od siedziska, bo mi nie wejdzie tak w całości. To na bank. Ok, lecimy sobie następne. Jezus, co ja nagrywam? Składanie fotela. Matko jedyna. Masakra jakaś. Nie musicie tego oglądać, naprawdę. Kto chce obejrzy, kto nie chce, nie musi. Nie myślałem, że do tego dojdzie. A jest tyle recenzji do zrobienia. Firmy, co sprzęt mi wysyłają w dużych ilościach, mnie chyba tam prześwięcą. Dobra. Mamy część zasadniczą naszego fotela. Teraz czas na instalację siłownika, który gdzieś już opiłem. Nie, nie opiłem. Jeszcze jest. Dobra.
Tutaj trzeba najpierw go wydobyć, cały ten element. No dobra, teraz tak, tutaj co to jest? Dobra, no to mam. Coś mi tu nie gra. No ale zabezpieczenia czerwonego nie było, tak jak na tym piszą, to już jest ostatni element, który tutaj jest, więc i tym powinno to iść do góry. Więc to powinno być tak. Dobra. Siłownik działa. Czy w żaden sposób już go dodatkowo nie montuję. Po prostu wchodzi na zasadzie klina. Dobra, to mamy. Kolejna sprawa, czyli przykręcenie pod siedzisko tego elementu właśnie fotela. To musimy sobie więc odjechać na bok. Ten element będzie przykręcany. Ja teraz wyjmę, postaram się wyjąć to siedzisko właściwe. No tutaj z jednej strony nawet jest taki element plastik zabezpieczający. Wiecie co, nawet już nie będę całkowicie tego odwracał. Zrobię to w ten sposób. Dobra. I teraz najważniejsze. Ok. Tutaj trzeba wykręcić te śruby i do tego jest ten imbus. Dobra, ale one sobie lekko są tylko przykręcone. Szybko powinno to pójść. I tymi samymi śrubami przykręcamy z powrotem element montażowy. Tylko teraz tak, podkładki idą na górę. Dobra. Obydwie podkładki idą na górę. Przynajmniej tak to wygląda. Więc jeszcze tutaj, to jeszcze jest dokręcone. O. Coś tam widzicie, tragedii nie ma. Dobra. Sobie ją odłożę na górę, żeby mi nie przeszkadzała. O, ta jest tutaj dokręcona, widzę bardzo solidnie. Okej. Dobra. To jest odłożone. I teraz tak, żeby wtopy nie było. Tutaj, gdzie jest element z tworzywa, czyli ta strona, rączka powinna być po przeciwnej. Nie, nie może być po przeciwnej, bo No, w ten sposób powinno to być, tak? Dobrze patrzę, czy źle patrzę? Widzisz, muszę się zastanowić normalnie. Dajcie mi moment. Tutaj muszę zobaczyć do drugiego. No, tutaj jest ten. Tutaj jest, jak to się nazywa? No, nieważne, słowo mi uciekło, ale tu już jest po prostu założone to zabezpieczenie, czyli rączka z tamtej strony, czyli wszystko się zgadza, czyli tak to trzeba przykręcić. Z podkładkami oczywiście. Tu jest przód fotela i regulacja musi być od przodu, zgadza się. Wszystko jest tak jak trzeba, ale lepiej zamiast coś spieprzyć, to się dwa razy upewnić, prawda? Dobra, lecimy. Ło, podkładka uciekła. Dobra, tu już mamy, tu już mamy i dokręcamy. Jak lekko idzie rączką. Dobra, Madzia już się nie może doczekać, aż wypróbuje nowy fotel. Już dzisiaj chciała, żeby tatuś go skręcił, no ale już jest tak późna godzina, ja tyle co z naprawy wróciłem, więc prawdopodobnie dzisiaj sobie na nowym fotelu nie posiedzi, ale jutro jest cały dzień w domu, będzie miała okazję. Ta bardziej opornie idzie. Dobra. Ok, to zaczynamy sobie dokręcać i za chwilę już fotel będzie stał. Za chwilę już fotel będzie stał na nóżkach. Dobra, porządnie trzeba dokręcić. Natomiast tu są podkładki kontrujące, to się rozleci, nie rozleci. Jeszcze widzę, jest regulacja. Można sobie przesunąć te oparcia bliżej, jak ktoś chce. Podłokietniki, właściwie nie oparcia, a podłokietniki. A ta większa gąbka, którą widzieliście, z tego co już widziałem na następnym rysunku, ona nie jest zagłówkiem, a pod plecki, żeby plecki się nie męczyły. O, taki wynalazek. No, fotel trzeba przyznać, że bardzo solidny. Dobra. Teraz nie pozostaje nic innego, jak założyć jeszcze cyk. Już możemy fotel stawiać na nóżki. Tego się tutaj w żaden sposób nie zabezpiecza dodatkowo. To się będzie trzymało tak jak trzeba. Muszę starać się delikatnie, żeby nie czaskać, żeby małej nie obudzić. Przejdźcie bazę, wiecie o co chodzi. O, proszę bardzo. Gdzie jest ten wajcha do regulacji z tamtej strony. Teraz jest na maksa.
Musiałbym usiąść albo... O, właśnie. Teraz jest najniżej. No to jeszcze zostaje do założenia góra. No i tutaj też filozofii za bardzo nie powinno być. To sobie zdejmujemy. Też fajne pianeczki na zabezpieczenie. Nakładamy, przykręcamy. Śruby są te czarne. Z boku fotela chyba powinny być już jakieś i tamtych śrub powinniśmy do tego użyć, z tego co widzę. No, bo tu w zestawie są śruby, ale bez podkładek. Przynajmniej nie widzę tego zestawu z podkładkami. Dobra. I to po prostu przykręcamy, a te są na boki. No dobra. To lecimy z tym bałaganem. Teraz tak. Tak, tu są dokładnie z boku śrubki, które trzeba odkręcić. Tylko fotel otworzymy sobie od tej strony. Zobaczcie, jak całość jest zabezpieczona na czas transportu. Wszędzie macie worki, inne takie. Położyłem to specjalnie w ten sposób, bo tutaj z boku są śruby, które też trzeba wykręcić i które będą przymocowane do oparć. I tutaj będą mi za chwilę potrzebne te elementy plastikowe. Te. One będą przykręcone na te czarne imbusy. Idzie to w miarę lekko, ale wiecie co, żeby przyspieszyć pracę, wezmę jednak sobie ten imbus. Dawid, nie pij więcej dzisiaj już, bo ci wszystko z rąk leci. Za chwilę zaczniesz głupoty na Facebooku pisać. Zapraszam na Facebooka. Czasami piszę głupoty to na Facebooku. Że możecie lajkować. Ty, ale opornie idzie. Nie da się jeszcze ręką nawet wykręcić. Będę musiał pewnie całym kluczem. Dobra. Słuchajcie, nie bawimy się tak, bo to mi za chwilę znowu spadnie. Nie będziecie co prawda widzieli, ale przynajmniej mi to w miarę rozsądnie pójdzie. Zaraz będzie fotel skręcony. Dobra. Żeby podkładki nie zjechały. Ok. Jedna jest. Podkładki też w drugą stronę. Lecimy sobie z drugą. Dobra. Trzeba przyznać, że jeszcze takiego porządnego fotela nie miałem do pracy. Ciekawe, czy będzie te plus 10 FPS-ów. Dam wam potem znać. Nie wiem, czy recenzja fotelu? To nie bardzo.
No co, no, albo będzie zadkowi wygodnie, albo nie będzie wygodnie. To nie ma co kozaczyć. Pytanie, czy na przykład po jakimś czasie nie zacznie zjeżdżać, nie? To jest kwestia. I to oczywiście fotel też do nowego studia będzie. Także będzie wyglądało to naprawdę cacy. Niestety, ale to nie jest szerokokątna kamera, której używam, Canona. Nie mogę dalej tego oddalić, więc macie troszeczkę ograniczone pole manewru. Jeżeli właściwie ja mam ograniczone pole manewru. Dobra. <clears throat> Teraz słuchajcie, stawiamy to do pionu z powrotem i lecimy. No dalej. Dobra. Jedna jest chwycona. Sobie od razu drugą chwycę. Dokręcimy. No, montaż bardzo szybki jest tego ustrojstwa i bezproblemowy. Tak więc to jest spoko. Nie dokręcam. Aj, znowu mi spadło. Kurka blada. Nie dokręcam tego na maksa, tak żeby jeszcze swobodnie załapać drugą stronę, jeżeli chodzi właśnie o te śrubki tutaj. Tak, musi być załapane. Nie załapałem tej jednej. Jeszcze jej nie załapałem. Nie widzę tej otworu. Dziury powiem, to zaraz skojarzenia będą. Tak jak ostatnio. No co jest? Dobra, tutaj jest załapane. No to i tu za chwilę musi być. Nie ma, że boli. No. No, w ten sposób. I jest, ciągnie. Dobra, i teraz tak, to można przykręcić już w tym momencie na gotowo. Patrzcie, co robię. Tutaj, o, z boku skręcam. Na lewą rękę będzie mi niewygodniej, będzie mi to co chwilę wypadało. Dobra. Jak się będę opierał, to żeby to było porządnie skręcone, żebym nie spadł z tego krzesła. Czasami czytając wasze komentarze można spaść z krzesła. Podejrzewam, że to samo wy możecie powiedzieć o oglądaniu moich filmów, że czasami oglądając moje filmy można spaść z krzesła. Więc wtedy dobrze się zabezpieczyć i mieć krzesło solidne, żeby z niego nie spaść. Można sobie krzywdę zrobić. Dobra, i teraz dokręcę to samo z drugiej strony, ale tu już pozwólcie, że zrobię to moją prawicą.
Dobra, i dokręcamy. Dobra, prawie młodzieży by było. Prawie, ponieważ teraz tak. Te imbusy, które tu są i ten klucz, który tu jest, one są do zabezpieczeń. Zabezpieczenia mamy trzy. Jedno jest tutaj. No, w ten sposób to mniej więcej gdzieś tam jakoś przyłazi. No i trzeba to przykręcić. I to są te dłuższe śruby, żeby one tutaj ładnie sobie sięgnęły. I tu jest otwór. I dlatego te są czarne. Ponieważ no, znowu mi słowo uciekło. Ponieważ coś tu wejść nie chce. No nie wiem, to jest tylko do tego, ok, luzik. Dobra, to już będziemy wkręcali, ponieważ nie mogą się za bardzo odróżniać tutaj od reszty. No, cyk. To jest tworzywo i to jest tylko maskownica, więc tutaj nie ma nad tym co zbytnio się rozwodzić. I teraz tak, tu jest drugi element, mniejszy. On przychodzi tutaj na dół i do tego jest ta krótsza śruba. No, nie uciekaj mi. Dobra. Zachwycone? Jeszcze nie. Teraz zachwycone. Wezmę, odwrócę w drugą stronę, będzie mi wygodniej. Tylko klucz dobrze wejdzie. No i okej. O, a skoczyło tam, gdzie miało. Dobra. I starczy. I jeszcze jedno zabezpieczenie na bok. No. Panie Janie, nie uciekaj mi pan. Nie widzę, fotel mi się kręci tam. O. Chyba coś takiego. Trafiłem? Trafiłem. Za pierwszym razem uczycie młodzieży, jak się trafia za pierwszym razem. Dobra. Ok. Też nie ma co na maksa, bo to są tylko zabezpieczenia. Pokażę Wam, jak teraz wygląda całość. Jezusie Nazarecki, tak długiego i nudnego vloga też chyba u mnie nie było. Dobra. Tak wygląda fotel. Ale to nie wszystko. Ponieważ teraz są w zestawie takie pasy, które zapinamy sobie i mamy oparcie. Natomiast do czego jest ta mniejsza? Wciąż nie wiem, co to jest dwójeczka.
No, dokładnie. Dobra. No to będzie wszystko. No to jeszcze jeden element zostaje. A może tak będzie lepiej. No, nie jest idealnie. Nie jest idealnie, ale mniej więcej ogarniamy. To jest element pod plecy. Też jest to pozawijane. Tutaj jest otwarcie. Teraz tak, pytanie. Tak, to jest od razu przypięte. My to sobie cyk odpinamy z jednej, z drugiej strony. To tak, czy ja to dobrze przeciągam? Dołem? Tak, dołem. Dołem sobie to przeciągamy. Tutaj górą. Jest. Jedno jest. Teraz jeszcze z drugiej strony muszę to przeciągnąć. Tutaj najlepiej, o, w ten sposób. Cyk. O. Gitarra. No oczywiście można regulować położenie tego, tak żeby sobie to do plecków ładnie dostosować. Robimy pierwszą próbę. No klasa, klasa. O Jezusie Nazarejski. Teraz tylko grać. Powiem Wam tak, cały fotel wygląda naprawdę bajka. To samo dotyczy jego wykonania. No jest coś niesamowitego. Naprawdę. Swoje kosztuje, ale wysoka jakość wykończenia. Zobaczcie tutaj szwy. Nawet najdrobniejsze elementy są zrobione rewelacyjnie. Tutaj mamy oczywiście regulację, jeżeli chodzi o oparcie, kąta położenia oparcia. No poniżej regulacja wysokości położenia siedziska. Cały fotel w kolorystyce czarno-czerwonej. AKracing. To jest znana firma, jeżeli chodzi oczywiście o producenta foteli dla graczy. Tak. I pamiętajcie, co macie pisać później ciołkom na forach. Plus 10 FPS. <laughs> Dobra. Słuchajcie. Moi drodzy, ode mnie to by było na tyle. Sorry, że tak długo było nadawania. Ciekawe, czy ktoś z Was obejrzał w ogóle całe. Ode mnie to by było na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Ten fotel na pewno zobaczycie jeszcze nie raz, więc podzielę się z Wami moimi spostrzeżeniami, czy się na nim wygodnie siedzi, czy można wygodnie 4 litery na nim oprzeć. No i co? I to by było na tyle. Ja dziękuję Wam za uwagę. Dzięki, cześć, hej.